O, powiem Wam, że już dzisiaj jest cieplutko. Już nie ma takiego fajnego, chłodnego poranka. Już zaczynamy upały na Florydzie i wysoką wilgotność. I za chwilę na pewno porę deszczową. To jest nieuniknione jak co roku. Czyli całe lato będzie naprzemiennie prażące słońce z wilgotnością mega wysoką i do tego duże opady deszczu. Huh. <laughs> No już jest cieplutko. Aż jestem ciekawa, ile jest stopni, ale też pewnie i wysokość wilgotności jest bardzo wysoka. Hu, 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 hu. Się sama ze sobą zakręciłam. Nieźle. To ja już teraz wiem, dlaczego było tak gorąco, bo leje. Leje, ale widzicie, świeci słońce. Floryda. Widać po podłodze, jak pada. I po rynnach. <laughs> Po rynnach. Nieźle. Ha! Kochane mamuśki. To sobie dzisiaj trochę pogadamy. Niedługo nasze święto. Jejku. Ile macie czasu tak, żeby tak sobie troszkę posiedzieć na kanapie? Ja ostatnio, słuchajcie, mało mam tego czasu, bo jak wiecie, ja urządzam swój dom marzeń piękny, ale w końcu, w końcu mogę trochę odetchnąć. Ale mimo całej tej, słuchajcie, roboty, tego urządzania, tego układania, rozpakowywania, sprzątania, to nie zapominałam o swojej suplementacji. I jak wiecie, już od dawien dawna używam właśnie Primabiotic Collagen Beauty, no i ten z kwasem. Uwaga, uwaga, kocham ten dźwięk. <laughs> Ale i tak najlepiej to słychać, słuchajcie, na zewnątrz.